Izabela Kastylijska miała zostać świętą. Wzbudziło to jednak ogromne kontrowersje. Dlaczego? Być może wcale taka święta nie była. Otóż Izabela wraz z Ferdynandem stworzyła fundamenty potężnego państwa Hiszpanii. Jednak budowa imperium opierała się na brutalnych działaniach. Aby sfinansować rekonkwistę i wypędzić Arabów, zdecydowano się na wypędzenie Żydów i konfiskatę ich majątków. Szacuje się, że opuściło wtedy Półwysep Iberyjski nawet 100 tysięcy Żydów. Podobny los spotkał Maurów. Izabela i Ferdynand wykorzystali świętą inkwizycję jako narzędzie polityczne. Więziono i skazywano nie tych, którzy odchodzili od wiary, ale tych, którzy sprzeciwiali się koronie. Nawet Krzysztof Kolumb został uwięziony pod pretekstem nieprzestrzegania praw Indian. Co ciekawe, rdzennym mieszkańcom Nowego Świata narzucono obowiązkową chrystianizację, co stało się początkiem ich prześladowań. Tak wyglądała władza Izabeli i Ferdynanda. Przymusowe nawracanie, prześladowania innowierców i polityczne procesy pod przykrywką religii. Czy nadal uważasz, że Izabela powinna zostać świętą? Subskrybuj kanał, polub materiał.